Witajcie w raju ogrodnika. Dzisiaj opowiemy Wam o jeżówce purpurowej. To wyjątkowa roślina o niepowtarzalnej kolorystyce, która cieszy oko człowieka i zaprasza owady zapylające do naszego ogrodu. JeżówkaPurpurowa to roślina pochodząca z Ameryki Północnej. Możemy ją uprawiać z nasion. Najlepszy czas na wysiew w gruncie to wiosna, kiedy ustąpią przymrozki i temperatura gleby wzrasta. Wysiewanie na rozsadę pozwala na zwiększenie ilości kiełkujących nasion oraz wcześniejszy wzrost. Wysiew można przeprowadzać od marca do lipca. W czasie kiełkowania nasiona powinny mieć zapewnioną temperaturę przynajmniej 18 stopni oraz stałą wilgotność. Pamiętajmy, że jeżówka zakwitnie nam w drugim roku po wysiewie. Roślina ta nie wymaga skomplikowanej pielęgnacji, ma silne korzenie, znosi okresowe przesuszenie. Potrafi konkurować o wodę z innymi roślinami. Najlepiej rośnie na stanowisku słonecznym lub lekko zacienionym. Kiedy JeżówkaPurpurowa zakwita w okresie od lipca do października, przyciąga liczne owady zapylające, co wspomaga równowagę ekosystemu w naszym ogrodzie. Jej kwiaty wytwarzają nektar, który przyciąga pszczoły, motyle, trzmiele i inne owady zapylające. Dzięki swoim jaskrawym kolorom i charakterystycznemu kształtowi, kwiaty jeżówki są wyjątkowo atrakcyjne dla owadów zapylających. Jeżówka w Ameryce Północnej występuje dziko na rozległych obszarach. Można spotkać ją na równinach, preriach, suchych łąkach oraz na obrzeżach lasów, głównie w Stanach Zjednoczonych. Od wieków JeżówkaPurpurowa była ważnym elementem kultury i tradycji tubylczych ludów Ameryki Północnej, takich jak Indianie. Była używana jako roślina lecznicza, ceniona za swoje właściwości zdrowotne i medyczne. Jeśli podobał Wam się nasz film, dajcie nam znać w komentarzu, polubcie i udostępnijcie go dalej. Do zobaczenia następnym razem w Raju Ogrodnika.